Tysiące małych łodzi przygotowuje się do nowego sezonu połowowego w porcie rzemieślniczym w Nawazibu, położonym na północnym krańcu Mauretanii, w pobliżu jednego z najbogatszych łowisk na świecie. Życie na łodziach jest ciężkie i ryzykowne, ale to właśnie tak rybacy zarówno lokalni, jak i z sąsiednich krajów zarabiają na życie.
Once regular fishing reopens, these thousands of pirogues will set out from the Mauritanian coast. These fishers will be spending days at sea, risking their lives to feed their families and communities. Here in Northwest Africa, fish is essential. It provides food and jobs to countless people. But this natural treasure is under threat. What must be done to protect it? And how could Europe play a part?
Jedne z najważniejszych tutejszych ryb to tak zwane małe ryby pelagiczne, jak sardynki. To stosunkowo niedrogie białko zwierzęce, na którym polegają społeczności przybrzeżne. Rybacy twierdzą, że w przeszłości dużo łatwiej było znaleźć ryby. Teraz muszą wypływać dużo dalej, aby złowić wystarczającą ilość.
On a peur parce que la mer maintenant, il n'y a rien. Il n'y a rien. C'est dur pour te trouver quelque chose. C'est dur. Il y a beaucoup de choses qui gâtent la mer maintenant. Parce que les pirogues sont beaucoup, les bateaux sont beaucoup, le climat est très chaud. Tout le poisson vient disparaître. Bon, tu consommes beaucoup de carburant, tu gagnes moins d'argent.
Naukowcy z IMROP, Mauretańskiego Instytutu Badań Oceanograficznych i Rybołówstwa, zbierają dzienne statystyki połowów. Według badań dochodzi do nadmiernych połowów niektórych małych ryb pelagicznych. Brak działań może doprowadzić do załamania. Mohamed Fadul kieruje Krajową Federacją Rybołówstwa Rzemieślniczego.
Notre plus grande crainte, c'est la disparition de nos ressources qui sont vitales. S'il n'y a plus de poisson, alors ça c'est une grande catastrophe pour nous.
Zmiana klimatu jest wyzwaniem, ale rybacy i grupy środowiskowe wskazują też inne. Statki przemysłowe łowiące ogromne ilości ryb dla fabryk mączki rybnej, które zaopatrują zagraniczną akwakulturę. Branża przeżyła boom kilka lat temu, a wiele nowych fabryk zwiększyło popyt.
Un bateau peut sortir du port à 8 heures du matin, revenir à 14 heures full, plus de 500 tonnes. C'est quand même surpêche, mais tout ça aussi, les causes quand même, ce sont les sociétés qui font la farine de poisson. Parce qu'eux, ils veulent quand même le maximum quand même de poisson, le maximum.
Niektóre fabryki zostały zamknięte, a inne pracują nad poprawą sytuacji. Mauritania Pelagic, działająca od 25 lat, twierdzi, że angażuje się w zrównoważony rozwój i stara się dawać przykład. Skupia się na rybach spożywanych przez ludzi, a do mączki rybnej i oleju używa odrzutów. Ryby do spożycia są mrożone, więc żywność jest bezpieczna. Według dyrektora fabryki nie wszyscy konkurenci przestrzegają tych standardów.
Niedobory ryb wstrzymują produkcję. Podczas naszej wizyty panuje cisza. Od kilku dni nie przyjechały połowy.
Les petits poissons, les poissons qui n'est pas bon pour la consommation humaine, il est interdit de pêcher. On oblige toujours nos bateaux à pêcher du produit qui est bon pour la consommation humaine. Et pourtant, il y a des gens qui sont des mauvais élèves, c'est-à-dire des gens qui ne respectent pas les zones interdites et ils pêchent là-bas et ils font des pêches illicites.
Dla dobra oceanów region potrzebuje spójnych zasad dotyczących tego, jakie ryby można łowić, kiedy i gdzie, co należy zamrażać, a co można przekształcić w mączkę rybną. Nazywa się to planem zarządzania. Jak mówi badacz IMROP Mohamed Ahmed Dżejid, żaden kraj nie rozwiąże samodzielnie regionalnego problemu.
La Mauritanie a mis en place, avec l'appui de l'Union européenne, un plan de management de petits pélagiques. Actuellement, dans la sous-région, il y a des tentatives de faire la même chose que la Mauritanie. Les mesures de gestion, comme les zones de pêche, les périodes des arrêts, les engins utilisés, toutes ces mesures doivent être harmonisées.
Plan zarządzania opiera się na opiniach naukowych Międzynarodowego Zespołu Ekspertów. Jest częścią umowy o partnerstwie w sprawach zrównoważonych połowów, zawartej między Mauretanią a Unią Europejską po intensywnych negocjacjach w 2021 roku. Sidi Ali Sidi Baubakar przewodniczył mauretańskiej delegacji podczas rozmów.
On a négocié, on a pris en considération toutes les recommandations. Donc, qui a consisté à préparer un plan d'aménagement pour les petits pélagiques, ce qui a été fait. Et je pense qu'il a donné aussi son fruit. Donc, il y a actuellement un retour des bateaux européens, un retour d'autres bateaux, et il y a une disponibilité de ces poissons pélagiques en Mauritanie.
Joaquin Tasso Villalonga, szef misji unijnej w Mauretanii, odwiedził nową siedzibę Instytutu Badawczego IMROP w stolicy kraju, Nowakszucie. To nowoczesny obiekt, który Unia pomogła zbudować. Umowa jest korzystna dla obu stron. Unia Europejska wspiera mauretański przemysł rybny, a w zamian europejskie statki mogą łowić na mauretańskich wodach, ale wyłącznie nadwyżki zasobów.
L'accord de pêche prévoit déjà un paiement annuel très important de 57 millions d'euros par an qui est payé sur les comptes du Trésor mauritanien. Et c'est ce paiement qui permet aux navires européens de pêcher dans les eaux mauritaniennes. Mais c'est accompagné aussi, et c'est très important, d'un appui sectoriel pour renforcer les capacités des institutions mauritaniennes à gérer la ressource de la pêche de façon durable. Il y a aussi une assistance technique et de formation qui est également fournie dans le cadre de cet accord.
Fundusze Unii Europejskiej pomagają w modernizacji infrastruktury Mauretanii, od portów i statków Straży Przybrzeżnej po laboratoria, parki przyrody i targi rybne. Jednym z największych jest targ rybny w stolicy kraju, Nawakszucie, który zajmuje 200 hektarów. Drobni rybacy sprzedają tutaj świeże ryby, skorupiaki i mięczaki. Jest to ważne źródło pożywienia dla mieszkańców stolicy i innych części wybrzeża, ale na rynku brak odpowiedniej infrastruktury. Brak pomostów dla łodzi utrudnia rozładunek ryb, przez co muszą być one droższe. Sprzedający i kupujący potrzebują też lepszych udogodnień, jak podkreśla dyrektor rynku.
Entre 20 à 30 000 personnes quotidiennement fréquentent les marchés de poissons, ce qui crée des défis majeurs comme la sécurité, l'hygiène, la qualité.
Nową stację pierwszej pomocy zbudowano ze środków europejskich. Rozwiąże ona niektóre problemy i zapewni pilną opiekę medyczną w razie potrzeby. Rybołówstwo stanowi ponad 1/3 eksportu Mauretanii i 1/4 dochodów rządowych. Zapewnia do 300 tysięcy bezpośrednich i pośrednich miejsc pracy. To filar tutejszej gospodarki. Nawiązanie współpracy z Europą ma jasny cel. Podczas gdy kraj zarabia na eksporcie ryb, lokalni mieszkańcy powinni mieć ich wystarczająco dużo do jedzenia. Celem jest zrównoważone rybołówstwo dla wszystkich.
Il faut changer aussi la mentalité. On pêche pour les besoins, pour la consommation, donc il faut que nous pensons à l'avenir.
Pomoc w odbudowie populacji ryb i zrównoważone rybołówstwo to najlepsze sposoby na to, by przyszłe pokolenia mogły cieszyć się oceanem pełnym życia.